Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj moim gościem jest Kuba, który studiuje drugi rok dziennikarstwa i komunikacji społecznej. I właśnie zapraszam Was do poglądania drugiej części o tym kierunku.
Pójść w ten kierunek, to nie była żadna druga opcja, bo już interesowały mnie media i miałem już styczność w gimnazjum i, i w liceum. Właściwie to, jeżeli chodzi o dziennikarstwo, to miałem styczność od razu od podstawówki, dlatego że tam pisałem parę artykułów do gazetki szkolnej. To było takie dosyć, bym powiedział, no wiadomo, mieliśmy tam po siedem osiem lat, no ale to już był, to była już taka zajawka. Potem była gazetka szkolna w gimnazjum, potem też jakieś projekty związane z tworzeniem animacji i to po prostu tak to poszło, więc postanowiłem swoją wiedzę poszerzyć o to i, i tak pokierować po prostu swoją ścieżkę e, wy, wykształceń, z wykształceniem.
To dlaczego Uniwersytet Opolski? Sugerowałeś się opinią, może właśnie informacjami na stronie uczelni?
Z jednej strony tak, sugerowałem się opiniami, ale to opiniami bliskich osób, bo mój wujek tutaj studiował bardzo dawno temu. Nie pamiętam, czy to nie były czasy jeszcze wyższej szkoły pedagogicznej, ale nie jestem w stanie ręki uciąć. E, I mówił mi, że po prostu było tutaj, tu atmosfera była po prostu inna, nie ma takiego wyścigu szczurów, można byłoby powiedzieć, jak to jest na większych uniwersytetach. I też na tym mi zależało, żeby nie pędzić nie wiadomo jak, tylko po prostu realizować się w tym, co chciałem i po prostu zobaczyć, jak to jest. A że Opole jest niedaleko do Wrocławia, to mogę często wracać e, do rodziny, do znajomych, których mam tam. I wybrałem też Opole, bo jest mniejsze od Wrocławia. Chciałem też trochę odpocząć od tego codziennego zgiełku, które, który mi doświadczał od urodzenia.
Jak Twoje zainteresowania mają się właśnie do kierunku dziennikarstwa?
Przede wszystkim moje zainteresowania oscylują wokół, wokół mediów, wokół powiedzmy mediów telewizyjnych, filmowych. Interesuję się przede wszystkim technikami montażu, nagrywaniem różnych materiałów wideo, tworzeniem różnych animacji i już po prostu posiadałem wiedzę już z poprzednich lat odnośnie różnych technik filmowania. Bardzo często patrzyłem i yy, patrzyłem na różne filmy właśnie z tej perspektywy bardziej technicznej. Czyli można byłoby powiedzieć, że te zainteresowania oscylują tak wokół, yy, wokół filmu, ale także wokół tego stricte dziennikarstwa, bo też lubię pisać. Czyli, czyli można byłoby powiedzieć, że dosyć precyzyjnie, no i, i adekwatnie.
Jakie przedmioty zdawałeś na maturze, żeby się tutaj dostać?
Żeby się tutaj dostać, to wstrzeliłem się bardziej w humanistyczne przedmioty. E, zależało mi bardzo na historii wiedzy o społeczeństwie. Nie pamiętam już, ile miałem procent, ale z tego co wiem, to jest ciekawe. Dostałem się na uniwersytet dzięki matematyce, bo się okazało, że, na, że z matematyki miałem jedną z, najwyż- z najwyższych procentowo wyników, co mnie zdziwiło, bo ja jestem osobą, która e, miała, pamiętam, korepetycje ze dwa lata, była do tyłu ze wszystkim. Ale tak to myślałem sobie, że dziennikarstwo i te sprawy to jest właśnie rzecz typowo humanistyczna, więc postanowiłem polegać tutaj na polskim, trochę na angielskim i na przedmiotach humanistycznych historia W O S.
Kim chcesz być w przyszłości?
Prawdę mówiąc, na tę chwilę yy, nie mam takiego określon- określonego celu, natomiast yy, mogę wymienić kilka takich, powiedzmy, stanowisk, na których chcę się po prostu, em, z- chciałbym się znaleźć. Chciałbym w filmówce być e, na przykład e, osobą, która operuje kamerą, już takim sprzętem naprawdę profesjonalnym, też zajmować się tymi kwestiami związanymi też z oświetleniem i też z montażem, czy chciałbym być takim technicznym od filmów i od produkcji telewizyjnych, bo już z tym styczność taką miałem, ale też y, również chciałbym założyć jakąś firmę, e, chciałbym na przykład reprezentować jakąś firmę na zewnątrz, em, być rzecznikiem na przykład prasowym, albo po prostu też spełniać się jako pisarz, bo piszę też własną książkę i ostatnio, wiadomo, przez nawał obowiązków, przez studia, em, i przez to, że się bardzo angażuję, to nie mam czasu, ale generalnie to już jest paręset stron, w związku z czym też chciałbym się spełnić właśnie w, w tym kierunku pisarstwa.
To jeśli mogę zapytać, o czym będzie ta książka?
No ta książka generalnie jest e, od tematyka fantasy, opowiada o, powiedzmy, rasie, i- która rzekomo została wytępiona, ale chowała się, że tak powiem, w takiej krainie specjalnie, żeby po prostu nie doszło do drugi raz do takiej czystki. E, tyle, co mogę powiedzieć. E, y, pojawia się, pojawia się wątek, wiadomo, miłosny, jest sobie, jest sobie mężczyzna, który jest z innej rasy, pojawia się kobieta, która jest z tej rasy bardzo, e, bardzo nękanej przez setki laty, spotykają się, próbują przeciwdziałać temu działaniu, chcą w jakiś sposób się ujawnić i z tego, z tego co pamiętam, bo pisałem to już e, dawno temu, ujawniają mroczne sekrety z przeszłości i odkrywają, że zło, które e, dawno było w uśpieniu, znowu się przebudziło. Czyli powiedzmy takie fantasy z akcją, no żeby się po prostu podobało, bo mam nadzieję, że się, pod-, że się spodoba, jak kiedyś to tam się wyda.
A czy te studia pomogły ci jakoś właśnie, że podjąłeś się działania w pisaniu książki?
Bardzo, wiesz, e, bardzo, dlatego że e, działając powiedzmy nie tylko w kołach naukowych, bo ja tutaj działałem generalnie w trzech kołach naukowych, radia, telewizja i gazeta, e, to miałem też możliwość e, szlifowania swoich umiejętności pisarskich. E, tutaj e, wydawcy poszczególni po prostu mówili, nad, czy zdarzają się jakieś e, błędy, powtórzenia. Ja sam miałem sprawdzian z sprawdzania tekstów innych osób i stwierdzili, e, członkowie redakcyjni stwierdzili, że idzie mi całkiem dobrze, więc można byłoby powiedzieć, że ten e, umiejętności pisania e, bardzo mi wy-, ba-, bardzo mi pomogły. W szczególności także sposób e, i specyfika studiów, która też w jakiś sposób nas, nas skłaniała do pisania. Teraz mamy czasy wiadomo jakie. W, w trybie zajęć online też piszemy dużo tekstów, w związku z czym to też bardzo pomaga, nie? Już niedługo czeka mnie licencjat, więc też będę musiał się zabrać ostro do roboty, ale na razie nie.
A który z tych kół najbardziej Ci się podoba?
Zdecydowanie koło naukowe SETA, Studencka Telewizja Uniwersytetu Polskiego, tutaj ją reklamuję, e, dlatego że byłem z nią praktycznie od początku i jestem do teraz. E, dlatego że tutaj jest pewna forma swobody, można się na spokojnie realizować w swoich działaniach. E, zawsze są jakieś, e, po prostu tutaj najwięcej osób fajnych, pozytywnie zakręconych tutaj, że tak powiem, poznałem. E, I co najważniejsze, najwięcej, najwięcej wniosłem, że tak powiem, stąd, dlatego że tutaj nie tylko mieliśmy wie-, szereg warsztatów, szkoleń, ale także dużo się działo. Wiadomo, e, ja niestety jestem jednym z tych pechowych, e, roczników, który nie doczekał się piastonaliów, ale mieliśmy jeszcze wcześniej jakieś, no, wydarzenia, które nagrywaliśmy, ogrywaliśmy i robiliśmy, trzaskaliśmy te materiały, jak po prostu się da. I można byłoby powiedzieć, że do tej pory też ich w sumie było, zmieniamy ten format i ja tutaj po prostu bardzo się zżyłem i po prostu zauważyłem, że w przeciągu dwóch lat redakcja i system pracy, jakże i jak też i misja się zmienia i to, y, jest dla mnie w tym momencie najważniejsze, więc no, czuję się tutaj najlepiej w telewizji.
Super. E, mówisz, że zbliżasz się do licencjatu. No to tak samo do wyboru modułu.
Tak.
Który z tych modułów ty byś chciał wybrać?
E, zdecydowanie moduł związany z, z dziennikarstwem audiowizualnym, bardziej z, filmo, z filmówką, dlatego że e, mieliśmy na pierwszym roku przedmiot, który się nazywa dziennikarstwo telewizyjne, które prowadziła e, Barbara Białowąs. E, to była taka filmówka w trybie przyspieszonym, dlatego że opowiadała o wielu, e, o, opowiadała to w formie praktycznej, a co najważniejsze, jeszcze nam, jeszcze mieliśmy do niej pracę zaliczeniową, która polegała na nagraniu sytuacji, która się wtedy działa, po prostu z naszego otoczenia. I pamiętam, że wtedy leciało bardzo dużo wskazówek, które były bardzo wartościowe, a ja szanuję bardzo osoby, które mają dużo wiedzy.
Jak wyglądają warsztaty na drugim roku studiów?
Na drugim roku e, przedmioty są stricte nakierowane prze, na dziennikarstwo. Mamy coś takiego jak research dziennikarski, wprowadzenie do badań naukowych. Mamy nowe media, czyli akurat e, wszystko, co jest związane z social mediami e, i także systemy medialne. Czyli można byłoby powiedzieć, że polityki jest naprawdę jak na lekarstwo. Bardzo dużo jest rzeczy, na przykład mamy też taki przedmiot jak P R, czyli dużo jest rzeczy związanych z dziennikarstwem, e, też takie rzeczy praktyczne, na przykład na researchu wiadomo, e, uczymy się, w jaki sposób kompletować, segregować informacje i w jaki sposób je weryfikować. E, na systemach medialnych, no to, to, to wygląda, zapoznajemy się z europejskimi i z ogólnoświatowymi systemami medialnymi, czyli jak funkcjonuje prasa, radio i telewizja i to można byłoby powiedzieć, że to jest tyle z polityki, a reszta to jest stricte dziennikarstwo, em, to jest stricte dziennikarstwo, a na badaniach naukowych to jest takie typowe, żeby nas po prostu nauczyć, w jaki sposób prowadzić badania, bo to też jest cel uniwersytetu. No i jeszcze proseminarium, w jaki sposób pisać pracę. No i można, no i to w sumie tyle, czyli niewiele.
Jeśli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i mam nadzieję, że Wam w jakimś stopniu pomogłam. Dziękuję i do zobaczenia.